Uniform, drop zone reach, preparing for deployment. Can't go any further, Sandman. Snowstorm's gonna hit. I need to bug out.
Roger, I'll take it from here.
Package deployed. Good hunting.
Witam was bardzo serdecznie, z tej strony vuhaj, a to jest
Sandman, there will be no radio contact beyond this marker. Op Siberian Strike is a go. Uniform out.
Once more into the fray.
D L C e, Strike Siberian, czyli Syberyjski Szturm. E, Mam zamiar pokazać wam kawałek gameplayu e, pierwszej misji, <clears throat> tak aby nie zdradzać wszystkiego i omówić parę rzeczy, o których twórcy nam mówili e, przy okazji samego D L C, czyli o swobodzie oraz klimacie gry.
Lots of open terrain. Let's see what we have here.
I tak, i mamy tak jak wcześniej lornetkę, żeby sobie sprawdzić co i jak, więc ją sobie włączmy.
There's one,
No gdzie jest ten trzeci? Gdzieś tutaj był.
two.
O. No. I jaja są takie, że jakbym w tym momencie zmienił na samą snajperkę, tak, wiem, że mam ich wyeliminować, to musiałbym jeszcze raz włączyć lornetkę, niestety. Trzeba spojrzeć tak, aby jeden na drugiego nie patrzył. Czyli zaczniemy może od tego kolegi. Chociaż nie, ten ostatni. Tutaj. Co on tutaj robi? Ja gram na normalnym, bo nie... No teraz ten, tak? Potrzebuję podpowiedzi. Jakiejś. O, dziękuję. Na taką odległość wolałbym nie strzelać, bo już parę razy się przejechałem. Oni się jakoś synchronicznie rozglądają.
No i trzeba by było na jednego się po prostu zaczaić. Dobra, walić to. Tak mnie nie zauważył. Dobra. Teraz tego poproszę tutaj. Pani Zosiu. Dobra. Tego też się nie będę bawił. A. A tam.
That's all of them.
Pozamiatane. A więc tą swobodą to jest różnie tutaj. Jak widzieliście, miałem na, na cele pokazane. Ale nie zawsze tak jest. A więc sobie poczekał, aż ci przejdą. Byłoby najłatwiej. Trzeba by sobie tu posiedzieć. Przydałaby się herbatka z prądem. Albo z wkładką, jak niektórzy mówią. Oni sobie lubią tu postać. A oni, jak widzicie... A to jest jedna osoba. A gdzie jest drugi? Cwaniaczek, no. A podejdę sobie. A mi się zdawało, że to jest dwóch zawsze. Zawsze. No, w sumie za pierwszym razem przeszedłem. O, jest dwóch jednak. Jakby nie spojrzeć, samo D L C jest w sumie tak jak połowa kampanii pojedynczego gracza, a jeżeli ktoś się uprze, to nawet takiej samej długości. Pierwsza misja jest długa, środkowa, to znaczy pierwsza zajmuje tak około półtorej godziny, druga tak z pół godziny, dwadzieścia minut i ostatnia z godziny też do półtorej, więc możecie sobie wyobrazić. Sami, sami ludzie odpowiedzialni za P R, czy też kontakt z, ze zwykłymi ludzikami takimi jak ja, twierdzili cały czas, że D L C było e, osobno robione, że, że przecież proces e, certyfikacji na PlayStation trwa tak długo, ale czemu moim zdaniem oni nas... No, ale się wrąbałem lekko. On tu może podejść i po prostu pójść. Za wysoko byłem. Da, da. Tak toczno. Eee, I co chciałem powiedzieć?
Um, ale czemu dwa tygodnie po, po podstawce wychodzi D L C, które wychodzi także na konsolę? To jest dziwne, prawda? O, i mnie zobaczyli? Nie, tak. Dobra. Ej, nie mogę strzelać. Co się dzieje? I właśnie to był jeden z błędów. Nie mogłem strzelać. Dosyć ciekawe, muszę wam powiedzieć, bo pierwszy raz mi się coś takiego zdarzyło. E, nie ten guzik. Kompletnie nie chciał strzelać. Poczekajcie. No teraz strzela. Nie, nie wiem, nie wiem co się stało. Nie, nie chcę tak. Yy, no i niestety tu też się zdarzają te błędy, na które cierpi podstawka. Tam jest, tam są, tam są. Bracia. Jednojajowi. Mogę w sumie sprzątnąć tego. I tego. Szkoda, chciałem wcześniej ich załatwić troszkę inaczej. O, zniknęła mi mapka. Jak zauważyliście, prawy dolny róg. I zniknęło mi wszystko, co mówię, po prawej i dolnej stronie na dole mi wszystko poznikało. Ciekawe. Będzie nam się ciekawiej grało, ale to <laughs> jest chyba kolejny błąd w grze. Dosyć zabawne. Zupełnie jak tryb hardcore w niektórych grach. No jestem ciekaw. I trafiamy do pomieszczenia, które wreszcie pokazuje to, czego chcieliśmy w snajperach. Czyli wolności. Wolności wyboru w zabijaniu przeciwników. E, tutaj nam nie pokazują, jak to, jak powinniśmy każdego zabić, w jakiej kolejności. To się samo nasuwa. O, tu mamy dwóch naprawiających siomków. Tu jeszcze ktoś powinien chodzić. Nigdy sami nie chodzą. Jak kobiety do ubikacji. Tak. O, tu jest kolega. No złapiesz go, czy nie złapiesz? Nie, gra mi nie pozwala go łapać. No ale wiem, że tam jest jakiś agent zero zero siedem. Tu jakiś ich pilnuje. No złap go, no. Baranie. Dobra. Będzie nam trochę trudniej przez to, że nam poznikały menusy. Ale będzie i zabawniej.
Mm, podchodzimy tutaj. Patrzymy. Ten nie jest oglądany. W sumie ten nie jest oglądany, tak? Mogę go dziabnąć. Ten też w sumie. Dobra. Jakoś mi się wierzyć nie chce, że tylko tak... Że tylko tylu ich było tutaj. Huh. Ciekawe. Dobra. Czas kropnąć tego kolegę. Jeszcze tam na dole nas czekają. No, graficznie to widzicie, jak to wygląda, nie? O, jak J P G. Ehm, dobra, ten. Boom. Ale te kilkamy są piękne. Dobra, tam. Tak tu nie... Kto ma mnie tu zobaczyć? Nie widzę nikogo. Wy widzicie? Kurde, ale głośno. Mm, dobra, lepiej, lepiej nie ryzykować. Um, jeżeli chodzi o jakieś większe błędy, to tutaj nie zauważyłem takich. No z tym kucaniem to jest masakra czasem. W ostatniej misji się wrąbałem przez to, ale sobie poradziłem. Na szczęście. Bo udało mi się zrobić to w odpowiedni sposób. Dobra, ten gościu, on chyba nie jest podglądany. No, nie jest. Ja nawet nie wiem, czy, czy teraz mi będzie pokazywało, yy, że ktoś mnie widzi. Przez to, że poznikały mi menusy. Ja nie wiem, czy, czy cokolwiek będzie widać. Bardzo ładnie. Czy ktoś tu jest? Patrzymy na mapę, to znaczy na mapę. Rozglądamy się tutaj. Zdawało mi się, że jeszcze jak yy, grałem wcześniej, że przy którymś z ognisk jeszcze był jakiś mistrz. Może tak spojrzę. Dobra. Na razie olewam. W takim razie sobie wstanę. Jak zaczną do mnie strzelać, to będę widział. Chociaż bezpośredni kontakt jest, yy, że tak powiem, śmiertelny. <laughs> yy, Ale zauważyłem, że jest tu parę takich misji z... Jest tu kolega.
Jest parę misji... Aha, radio. Które pozwala nam skorzystać z pobocznej broni, czyli tej podręcznej, mówiąc już prościej. I to bardzo ładnie jest zrealizowane, ale elementy oskryptowane też tu się znajdują i są, że tak powiem, straszne. Są timingowe i niektóre czasem trzeba powtórzyć, dlatego że są, no, no są trudne. Nie będę ukrywał tutaj. Ale samo D L C jest dużo przyjemniejsze niż, niż podstawka. <laughs> Chociaż no tutaj nie mamy jakiegoś konkretnego, yy, konkretnej fabuły. Jest ona płaska yy, bardzo, bo musimy dorwać kilka osób, co dowiadujemy się na samym początku. No i po prostu idziemy i mamy tutaj yy, po prostu wybić wszystkich dookoła. Tak idę ostrożnie, bo się boję. <laughs> No i, że tak powiem, koń... E, sam spadł. Dobra, nieważne. E, kończymy z hookiem całą, całą, całe D L C. I co się okazuje? No i to chyba nie jest tajemnicą, że tutaj gramy e, dwoma kumplami, a raczej partnerami, e, Diazem oraz e, Andersonem. My gramy Andersonem i oczywiście pomagamy Diazowi. Um, no i co by tu powiedzieć? No i to są raczej takie... Akcja się dzieje przed, przed podstawką. Można by powiedzieć tak. Dlatego, że oni się tutaj dopiero poznają i zaprzyjaźniają. O, to jest element, który na pewno chciałem pokazać. Bardzo ładnie to wszystko wygląda, prawda? Złymi tutaj oczywiście są Ruscy, bo gramy w Syberii, na Syberii. Dobra, biegnę sobie.
Вполне плохо. Всего один патруль на линии.
No, nawet nie wiem, czy ich dorwałem, no.
Сверхсекретный правительственный объект будет упакован получше, верно?
Ale jaja. Dobra, tam są miśki, nie?
Это внешний периметр.
Jeden obok drugiego.
Судя по первым поступающим сообщениям, вооруженные силы города сопротивляются активнее.
Niech się ustawi. A ja ich kropnę.
Если бы не
Nawet nie wiem, czy dobrze, bo ja trochę wcześniej inaczej to rozegrałem.
мы бы вряд ли смогли так быстро проникнуть внутрь.
A. Dobra, poszli.
Паника, ща.
Jakby ktoś pytał, to są chorzy, a ja zmienię magazynek. Źle się poczuli i się musieli położyć.
Dobra. Jak znajdą jakiś ktoś ciało tych dwóch, to będzie po mnie. Będą zaraz szukać. I bolączką tej gry jest to, że wystarczy, że znajdą... Kurde! Dobra, widzę cię, snajperze. To też nie. Dobra. Yy, że jak znajdą ciało, to wiedzą już mniej więcej, gdzie jestem i tam idą. Nie, nie rozumiem tego do końca. No zmieńmy broń może. Czy ktoś tu jeszcze jest? Nie. Czy gra coś mi pokazuje? Nie. Nawet to zniknęło. Daj, fajnie nawet jak się lepiej gra. Powinni to zrobić normalnie. Chociaż nie wiem, może mi się przełączyło na tryb eksperta. Aż sprawdzę, wiecie? Opcje, e, gra. Nie, nie ma czegoś takiego. Sterowanie, obraz, dźwięk. No, czyli tak jak grałem, powinienem grać na normalu. <laughs> Bez menusów. Standardowo tak powinno być. Dobra, przejdźmy się tutaj. Czy ktoś tu jest? Nie. No, już nie mogłem się kucnąć. Muszę się położyć i tak. Dopiero kucnąłem. Zmieńmy może na snajperkę. O, widzicie? Dobra, ja się cofnę. Bo ja nawet nie wiem, jak mnie widzi, kto mnie widzi i, jak, i gdzie, więc jest super. I takim, że tak powiem, oszustwem małym jest tutaj noktotermowizja. Dobra, widzę tego typa. Widzę tam najdalszego postawionego. I próbuję się zainteresować tym kolegą. Tu gdzieś był. Gdzie on jest? Tam, raz, dwa, trzy.
Oh, hell.
I mnie zauważyli.
Now it's cleanup time.
Już wiedzą, gdzie strzelać. To jest najlepsze. Zaraz będą tu szli. O, widzicie? Ja nawet tego już nie potrzebuję. Wystarczy mi pistolecik. Zaraz będę się ładować. Zapraszam. No co, nikt nie idzie? Ostatnio się ładowali. Pod lufę. O, widzicie? Widzicie? Wystarczy tak sobie stać i czekać. Będą przychodzili po kolei. Nie wiem, kto, kto, kto nad E A pracował. Ale to jest strasznie głupie.
Dobra. Pobawmy się może z nimi. Kto mnie tu widział? Idzie ktoś? Nie. Tak naprawdę jakby ktoś się uparł, to jesteśmy super żołnierzami. Hop. Wcisnę sobie V. Tam. Kurczę, nie widzę go tak. Dobra, kolejny padł. Halo? Halo, halo, łączę się z centralą. O. Tu? Może tu? Tam. Bum.
That's all of them.
Widzicie? Trudne to nie było, nie? I chciałbym was pożegnać tym pięknym krajobrazem tutaj. Yy, I sami widzicie, no... Może mamy wybór, możemy stosować się do cichej walki lub nie. Ym, to zależy tylko i wyłącznie od nas. Dzięki. Hej.